Następnie omówimy sobie, czym są wcięcia, tak zwana indentacja. Wcięcia w kodzie nie są wymagane, ale bardzo ułatwiają czytanie kodu. Co to oznacza? Możemy sobie tak naprawdę cały ten kod, który tutaj mamy, napisać w jednej linii. Nie ma problemu. Mógłbym sobie te tutaj pousuwać rzeczy i poprzesuwać, po te przerwy sobie pousuwamy i napiszemy wszystko w jednej linijce. Tak wszystko, żeby było wszystko w jednej linijce i zapiszemy ten plik. Widzicie, nie ma problemu. I jak widzimy, ten kod dalej działa tak samo. Czyli cały ten kod moglibyśmy napisać w jednej linii, ale nie stosujemy tego. My piszemy kod, że tak powiem, w różnych linijkach dla przejrzystości. A indentacja to jest po prostu przerwy, które robimy. Czyli jeżeli wkładamy ten element, po prostu te dwa znaczniki P do tego jakby boxa, czy tam yy, znacznika body, to dla przejrzystości kodu przesuniemy te znaczniki P w prawo. I ten odstęp, który przesuniemy w prawo, nazw- nazywamy indentacją. Najczęściej stosuje się dwie albo cztery spacje. Jest to kwestia preferencji, ale ważne, żeby być po prostu konsekwentnym, czyli jeżeli stosujemy dwa, to zawsze stosujemy dwa, jeżeli stosujemy cztery, to stosujemy cztery spacje. Po prostu w skrócie wcięcia służą do czytelności, dla czytelności kodu. I my będziemy używać czterech, czterech spacji.